Siemaneczko, tutaj McKoko i witam was w pierwszym odcinku przedstawiającym WOTA.
Ja co ty jaja?
Jest ze mną Patryk, tam, tam i
Siema.
Motek.
Ziober tam, tam. Ej, dzisiaj my
Pastuszka.
koksów, a się teraz wot...
Zamknij japę, synek!
<laughs>
Zamknij ryja.
Szwabie jebany. No też. Mówiłem ci co.
Jeszcze ci nikt ryja nie obił, ale obiłem cię.
Shut up!
Szopa.
I co oglądnisz o łapę?
Szopa.
Szałap. Ty oglądasz bajki na szałapie.
Kiedy zło.
Wytnę łapę.
A może się jedną kurwa mać.
<laughs>
Ale tak...
Ty oglądasz bajki na szałapie.
Od 2 lat.
Ale mnie boli głowa, żebym się tak jebnął o biółko, że mnie...
I Tokyo Drift, stary.
A.
3 i Tokyo Drift, stary. To jest.
Koniszyła.
Ej, czemu mi nie został pomógł?
A, ja jestem niszczycielem, zapomniałem się. Koniszyła.
Koniec.
Zniszczę tę jedynkę. Albo ona mnie. O, mnie to chłopie boli.
Koniec. Zlagowało mi wota. Jeb, wyjebałem skałę.
Koniciła. Koniciła, Zaksa.
Pomoc.
Coś mnie drapie, boli.
O, Usi.
<laughs> Coś mnie drapie pod pachami. <laughs>
Wycofuj się.
O kurwa, is. Zwykły is.
No, jest is 3 i zwykły is.
Nie przebił się. Przebił się.
Ło ja pierdolę. Kurwa, pojebało ich tu? Synki. Sunąć dupę. Jeszcze tu mi czołg zawadza. Zobaczymy, czy ten AMX zniszczy. Patrz, AMX wjeżdża, AMX wjeżdża.
Chłopie, pomóżcie, no.
O.
Ej, my mamy trochę gorsze zmartwienie.
Z powrotem na kapa, ja mam to wyjebane. Żartowałem.
No to je, brawo.
O, o!
Jakby ten... Jeśli nie wyjechał, ja bym tego Isa zniszczył teraz.
Trevor, wycofuj dupę.
Jebany dym.
O!
Nie przebiłem Isa trójki.
Coś mi nie tak kopie z głową. Mnie strasznie mnie boli głowa i nie mogę spać.
Jaki To się cofaj!
Chodźmy wszyscy do stajenki.
Do Jezusa. I
I panienki.
panianki.
Jakby dostał.
Powitajmy maleńkiego i
I
Ej, plecy!
ma...
Maryję Młot.
Plecy! Ja pier...
Zamknij mordę, ja śpiewam.
Ty graja nie! Gdzie ty stoisz?
Zabiją mnie. Jadę.
Oki koleś, co... Patrzcie, co ten ghoul hat.
To jest taki maniak i kurwa grać w pizdę nie umie. To się tak potem dzieje.
Tererere. Nie trafiłem!
To jest przepicz.
Zdupczamy, panowie. Na górze jadą.
No przejmuj.
Ja nic nie robię.
Jak ja Isa trójkę w dupę nie mogłem przebić. Albo w ogóle nie trafiłem.
To ja będę. Oni mają dwa...
Chłopie, pomóż!
Chodź, Patryk, pomóż nam!
Bo sobie ten.
Spoko, kapa im przejmiemy.
Nie przejmiemy.
Ja tu wezmę górę. Tak mało?
Ale nawet go nie zarysowali.
Dostał!
Patryk nam już padł?
Nie, żyje!
Co masz tam za pedała?
Isa trójkę i go nie mogę opie zjechać.
Te witajmy maleńkiego i to...
A AMX ci nie pomaga?
Ojej. No, tak sanucę.
No co ty śpiewasz? O, i strzel w niego, koleś.
Ten koleś grać nie umie opie.
O
A i zabili nam AMX-a, wiecie?
kurde.
Zabili go.
<laughs> Nie przebił się przeze mnie, ale...
Ej! Co nam zabił AMX-a?
Słucham.
O kur... Ja na serio, my to przegramy.
Nie.
No jak to nie, Ziober nam spada.
Jaki koleś, dzięki.
Skąd wiesz?
To twe.
Okej. Jestem Ziobrowi pomóc.
Dobra.
Chłopie, koło mnie jest na razie.
Ziober
Wiecie na kapa i pilnujemy.
Nie pilnuję chyba kapa, mi się tak zdaje.
Jebie mnie to, jak tu przyjadą.
Ej, zniszczyłeś się.
O! Dobrze, że nie w ciebie.
Ziober! No.
Kurwa, też chcę mieć tą lufę, co ty masz.
Nie trafiłem w tego pizdola.
Ej, ej, ej!
To się lepiej wycofuj.
Tobie, patrz na tego frejera tu. Ej! Ziober!
Ziober to zginie.
Ziober jest pojeb, chłopie, jedzie na...
Ja uciekam!
Ziober, ty masz Isa!
Nie trafił. Oby cię nie przebił.
Bez celownika strzelam. Pa.
Serio?
Jak ten Is nie trafi, to jest przejeb.
O cześć, żegnam was.
Ziober, cofaj się!
Jak się mam cofać? Ty frajerze.
Cofaj się.
AMX opie jest taki cienki, widzisz, jaki on opie Isa nie mógł w dupę trójkę.
Jaki ten is... Ej! <laughs> Fuck.
Bo ja znowem.
A Koko opie zajebisty. On był opie... Ale nie był.
No bo jakby był ulepszony na maksa, to by go przebił.
Yeah.
Opie, ja opie przed nim stoję przez...
Misiaku.
Jest 22, 22, już spać, ja.
Weź nie ziewaj.
Koko wygrasz to. Wiem, że tak mu pierdolnie opie, patrz, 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 patrz.
Ma to jest tyle.
A ten nic sobie nie zniszczy muchy.
Kurde!
Też nie zniszczysz.
A ten is jest ładnie cienki i go wywalamy. Albo nie, is się przyda, może ta rundka mu tak nie
Patrz, opie, patrz, patrz jaki...
Patrz jakiego ma wąsa chłopie na czołgu.
poszła.
No wąsa.
Co ma?
Wąsa czy wąsa? Chyba mnie opie Tiger dwójka i trójka.
A nie dmuchaj, żeż!
I trójka. Ej. Wywal opie AMX, ładna picza. Level up, level up, level up, level up.
Czekaj.
Wyższy tier, frajerze. Level up, level up, I know her. Nie ma większej AMX. Ósmy tier. No to do widzenia panu życzymy.
Co to było?
A full.
Gulhasa chyba też wywalimy.
Niech wszyscy nie grają się.
To nie ja.
Ziober, weź nie dmuchaj!
I na nowy rok ty.
No nie, wcale.
Dziecko kurwa Benz. I head up at
O podłogę.
Ty.
Dziecko.
<laughs> Aha, ludzie w ogóle tak... Przepraszam was, że nie było materiałów na kanale. Ten odcinek będzie chyba drugi? Tak, bo także drugi będzie stawiany na kanał. Więc...
Ale to nam mówisz?
Bo pierwszy będzie fifka.
To nam mówisz?
Piwka. Weź nie dmuchaj, bo ci za chwilę... Strzelę.
I dobrze.
Dobra ludzie, kończymy ten odcinek, to był krótki odcinek przedstawiający, jak potrafię grać w WOTA. Ziober, nie przeszkadzaj mi, bo wpysk.
Ej, wydupcaj!
No i ja wam dziękuję za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie
O, double teamie.
i łapkujcie w górę. No dobra, na razie. Hej, cześć, pa, siemano.